Dzień dobry Pani Helu.
Witam.
Pani Helena Siedlich to jest nestorka oświaty myszynieckiej, nauczycielka z, z stażem takim pracy pedagogicznej i nauczyciel, który jest pewną myszyniecką też legendą. Jesteśmy tu Pani w domu, odwiedziliśmy Panią i chcieliśmy porozmawiać o tym, jak to było kiedyś w szkole, nawiązać do czasów nam współczesnych.
Dziękuję bardzo za pamięć i życzę też panu wszystkiego najlepszego.
Pani, która nie jest kurpianką, ale poprzez już zasiedzenie, to można śmiało powiedzieć, że wrosła też tutaj w klimat Myszyńca, w historię Myszyńca, ale tym bardziej również tutaj w kulturę myszyniecką. Pani Helu, trochę o historii. Jak to się stało, że tutaj do Myszyńca Pani się zjawiła, przyjechała i została w zasadzie?
Poznałam się z małżonkiem swoim, który już tu pracował. Przez za kilka miesięcy pobraliśmy się, no i on musiał tu przyjechać do pracy. No więc ja przyjechałam. Nie pracowałam, bo za rok się urodził syn i jak poszedł do przedszkola, mając prawie trzy latka, więc ja poszłam do pracy. No i wtedy przepracowałam prawie trzydzieści dwa lata. Różnie to było, różne były charaktery rodziców, różnie zachowywali się chłopcy i dziewczęta i czasami mieliśmy jakieś niepowodzenia, ale żeśmy się dogadywali. Nie kłóciliśmy się, nie wyzywaliśmy się, wytłumaczyliśmy sobie i jakoś nam się to dalej układało i pracowaliśmy.
Klasy były... Mhm. I tak szło.